Rząd przedstawił propozycję zmian w systemie podatkowym, których głównym elementem jest wprowadzenie niższej stawki podatkowej PIT w pierwszym przedziale, obniżenie dotychczasowej stawki 17% do 12% i zastąpienie w ten sposób mechanizmu ulgi dla klasy średniej. Jest to rozwiązanie, które częściowo eliminuje pewne problemy związane z funkcjonowaniem Polskiego Ładu, tego systemu podatkowego, który został ukształtowany po roku 2022. I jest to zmiana na korzyść podatników, ponieważ w przeciwnym razie nie byłoby możliwe w ogóle jej wprowadzenie w czasie trwania roku podatkowego z uwagi na orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego, zgodnie z którym rząd nie może wprowadzać w ciągu roku zmian, które są niekorzystne dla płatników. Jest to częściowe cofnięcie tych niekorzystnych zmian wynikających z Polskiego Ładu. Skorzystają na nich nie tylko ci, którzy rozliczają podatek dochodowy według skali, lecz również osoby prowadzące działalność gospodarczą opodatkowaną na przykład w ramach podatku liniowego czy ryczałtu, ponieważ dla tych osób dedykowane jest inne rozwiązanie, a mianowicie odliczenie części składki zdrowotnej od podstawy opodatkowania. To powoduje, że nie będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją, w której, jak słusznie zresztą wskazywano, składka zdrowotna stanowiła również podstawę, od tej składki również liczono podatek dochodowy. Tego rodzaju sytuacja też się zmieni, więc pewnego rodzaju korzyści mogą osiągnąć z tego tytułu również osoby prowadzące działalność gospodarczą i nie opodatkowujące się w oparciu o zasady ogólne. Maksymalna korzyść dla podatnika skali podatkowej to jest 375 zł w skali miesiąca, dla podatnika podatku liniowego niecałe 138 zł. W przypadku podatnika ryczałtu tutaj skala tej korzyści jest różna, w zależności od tego, jaką stawkę stosuje, jaką składkę płaci, natomiast maksymalnie jest to kwota rzędu około 85 zł miesięcznie. Więc jednak są to dosyć spore korzyści dla płatników wynikające z cofnięcia niektórych rozwiązań Polskiego Ładu i w tym sensie jest to z pewnością krok w dobrym kierunku.